Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Rozważ urządzenie sterujące, zasady działania, różnorodność elementów, ceny napraw i części, a także główne podziały części. Na końcu artykułu znajduje się przegląd wideo mechanizmu kierowniczego. Rozważ urządzenie sterujące, zasady działania, różnorodność elementów. Podano ceny napraw i części, a także główne awarie części. Na końcu artykułu przegląd wideo mechanizmu kierowniczego. Układ kierowniczy samochodu można uznać za główny mechanizm całej konstrukcji. W rzeczywistości bez niego nie można kontrolować samochodu. Biorąc pod uwagę postęp technologiczny i przemysł motoryzacyjny, obecnie istnieje kilka wariantów urządzenia, a także różne lokalizacje w kabinie samochodu, lewa lub prawa. Krótko mówiąc, jest to mechanizm przenoszący napęd z kierownicy na koła samochodu. Aby zrozumieć, jak zorganizowany jest układ kierowniczy samochodu, rozważmy zasady działania, urządzenie i główne niuanse, które są najczęściej spotykane. Czym jest mechanizm kierowniczy samochodu? Sam mechanizm kierowniczy jest uważany za podstawę do sterowania samochodem. Nie jest to oddzielny element, ale zestaw części, mechanizmów i zespołów, które przenoszą pozycję kierownicy na kąt obrotu przednich kół samochodu. Niezależnie od pojazdu, za główne zadanie takiego zestawu uważa się zapewnienie skrętu, a także utrzymanie kierunku jazdy ustalonego przez kierowcę. W momencie obrotu kierownicy kąt nachylenia jest przenoszony za pomocą mechanizmów na szynę, po czym koła odpowiednio zmieniają położenie i zmienia się kierunek ruchu samochodu. W zależności od konstrukcji, specjaliści wyróżniają kilka rodzajów mechanizmów skrętu kół samochodu, podczas gdy wynik pracy będzie taki sam. Urządzenie mechanizmu kierowniczego samochodu. W zależności od metody konwersji momentu obrotowego i obrotu kierownicy wyróżnia się kilka wariantów mechanizmu. W związku z tym struktura będzie inna. Wśród głównych typów znajdują się mechanizm zębatkowy i ślimakowy, a także mechanizm śrubowy, ale struktura wielu z nich przypomina przekładnię ślimakową. Z drugiej strony, śrubowy typ układu kierowniczego wykazuje większą wydajność, a zatem siła jest większa. Niezależnie od mechanizmu kierowniczego samochodu, większość części jest taka sama. Lista obejmuje, aby zrozumieć, za co odpowiada każda z indukowanych części, przyjrzyjmy się im bardziej szczegółowo. Kierownica jest niezmiennym detalem, bez którego żaden pojazd nie może się obejść. W samochodach najczęściej ma okrągły kształt. W zależności od kraju, w którym samochód będzie używany w przyszłości, Kierownica może być umieszczona po lewej lub prawej stronie. Głównym celem kierownicy jest wskazywanie kierunku jazdy poprzez obracanie jej w jedną lub drugą stronę. Dla wygody i bezpieczeństwa kierownica może być podgrzewana, regulowana w pionie i głębokości oraz wyposażona w przyciski funkcyjne. Jako dodatek do kierownicy można dodać łopatki do zmiany biegów, tylko w automatycznych skrzyniach biegów. Kolumna kierownicy odgrywa równie ważną rolę. Jej głównym zadaniem jest przekazywanie kąta skrętu kierownicy do mechanizmu skrętu kół. Z reguły jest to wał z przegubami, ale biorąc pod uwagę postęp, przekazywanie sterowania może być realizowane przez silnik elektryczny, dzięki elektronice. Aby zapewnić dodatkową ochronę samochodu przed kradzieżą i dodatkowe bezpieczeństwo, kolumna kierownicy może zawierać mechaniczny lub elektroniczny system blokowania. Również na kolumnie wielu producentów instaluje blokadę zapłonu, dźwignie sterujące skrętami, wycieraczki przedniej szyby i inne niezbędne funkcje. Mechanizm kierowniczy odpowiada za skręcanie kół i dalsze przetwarzanie momentu obrotowego z kolumny. To właśnie ta część, w zależności od producenta, może mieć inną konstrukcję wewnętrzną. Jeśli spojrzymy powierzchownie, konstrukcja składa się ze skrzyni biegów i mechanizmu przekładniowego, który łączy zębatkę kierowniczą z kolumną. Dla wygody kierowcy i zachowania mechanizmu kierowniczego inżynierowie dodali wspomaganie kierownicy. To właśnie ono pozwala nie tylko zwiększyć efektywność przenoszenia siły skrętu z kierownicy na napęd, ale także złagodzić ten proces, eliminując szarpnięcia i naprężenia na elementach całego mechanizmu skrętu kół. Za kolejny ważny element całego mechanizmu można uznać napęd kierownicy. Zgodnie z urządzeniem nie jest to pojedyncza część, ale zestaw kilku elementów. Z reguły obejmuje drążki kierownicze, występy i dźwignie. Jeśli chodzi o dodatkowe elementy, wszystko zależy od producenta i urządzenia zawieszenia. Zdjęcie przedstawia schemat mechanizmu kierowniczego samochodu, zasada działania i rodzaje mechanizmów kierowniczych. Jak już wspomniano, istnieją trzy główne typy mechanizmów kierowniczych: zębatkowy, ślimakowy i śrubowy. Najpopularniejszym typem w samochodach osobowych jest mechanizm zębatkowy. Konstrukcja jest dość prosta i charakteryzuje się dobrą skutecznością przenoszenia momentu obrotowego na koło kierownicy, montowane w samochodach z niezależnym zawieszeniem. Podstawą jest zębatka kierownicza z przekładnią. Sama przekładnia jest zamontowana na wale i jest stale sprzężona z zębatką. Obracając kierownicą, zębatka jest przesuwana poziomo w lewo lub w prawo przez koła zębate. Drążki przymocowane do zębatki również poruszają się zgodnie z obrotem kierownicy, przenosząc w ten sposób siły na koła i obracając je na boki. Główne zalety to sama konstrukcja, mniejsza liczba prętów i połączeń, kompaktowość, niskie koszty utrzymania, prostota konstrukcji i niezawodność. Są też wady. Przekładnia takiego mechanizmu jest bardzo wrażliwa na nierówności na drodze, więc każde uderzenie koła jest przenoszone na kierownicę. Drugim rodzajem mechanizmu jest mechanizm robaka. Jest on uważany za najstarszy spośród istniejących wariantów. Najczęściej można go znaleźć w klasycznych, krajowych samochodach, a także w samochodach o wysokiej zdolności do jazdy w terenie. Z reguły zawieszenie takich samochodów jest zależne od poprzedniego typu mechanizmu ślimakowego, różni się obecnością wałka ślimakowego zamiast przekładni, skrzyni korbowej, a także dwójnogu kierowniczego. W tym mechanizmie sterującym ślimak znajduje się w dolnej części wału kierowniczego i jest w stałym sprzężeniu z wałkiem. Dzięki tej konstrukcji wał obraca się, przenosząc siłę na koła samochodu. Z głównych zalet można zauważyć przenoszenie dużej siły, lepszą zwrotność samochodu, minimalne przenoszenie uderzeń kół na kierownicę, a także obracanie kół pod dużym kątem, czego nie mogą inne mechanizmy. Istnieją jednak również wady. Konstrukcja jest bardzo złożona, a konserwacja kosztuje. Ponadto konstrukcja zawiera wiele połączeń, które z czasem popadają w ruinę i wymagają okresowej regulacji. Ostatni z typów układu kierowniczego, układ śrubowy. W przeciwieństwie do dwóch poprzednich typów, mechanizm jest połączony za pomocą nakrętki i kulek specjalnej śruby. Jak pokazuje praktyka, zużycie takiego mechanizmu jest minimalne, a części psują się bardzo rzadko. Przegląd wideo odmian komponentów układu kierowniczego. Mechanizm śrubowy jest najczęściej stosowany w ciężarówkach, autobusach i samochodach osobowych o podwyższonym komforcie i bezpieczeństwie. Zgodnie z zasadą działania, podgatunek śrubowy działa w taki sam sposób jak podgatunek ślimakowy, przenosząc moment obrotowy kierownicy przez przekładnię ślimakową. Rodzaje wzmacniaczy układu kierowniczego. Aby ułatwić zarządzanie samochodem i poprawić komfort, do mechanizmu kierowniczego inżynierowie dodali wzmacniacz układu kierowniczego. Istnieją trzy główne rodzaje wspomagania układu kierowniczego: hydrauliczne wspomaganie układu kierowniczego, elektryczne wspomaganie układu kierowniczego i elektrohydrauliczne wspomaganie układu kierowniczego. Hydrauliczne wspomaganie kierownicy, znane również jako gór, jest uważane za najbardziej powszechne spośród wszystkich istniejących. Jego główną zaletą jest kompaktowość, łatwość konserwacji i prostota konstrukcji. Wadą jest konieczność ciągłego monitorowania poziomu płynu roboczego. Drugim wariantem wspomagania kierownicy jest elektryczne wspomaganie kierownicy, EPS. Obecnie jest to najbardziej progresywny mechanizm.
Dzięki swojemu urządzeniu zapewnia łatwą regulację, niezawodność w działaniu i ekonomiczne zużycie paliwa, obciążenie silnika. Główny i ogromny plus – możliwość sterowania samochodem bez udziału kierowcy. Ostatni, trzeci wariant wspomagania kierownicy, elektrohydrauliczny, EGUR, opiera się na zasadzie działania konwencjonalnego wzmacniacza hydraulicznego, ale w tej wersji pompa jest napędzana silnikiem elektrycznym, a nie silnikiem spalinowym, jak w pierwszej wersji wzmacniacza. Ze względu na konstrukcję i szereg funkcji, producent może uzupełnić mechanizm sterowania o aktywny układ kierowniczy, AFS, dynamiczny lub adaptacyjny układ kierowniczy, funkcje lewego i prawego układu kierowniczego. Nikogo nie zdziwi fakt, że kierownica w samochodzie może znajdować się po prawej lub lewej stronie. Wpływ na ten czynnik ma kraj produkcji samochodu oraz miejsce jego eksploatacji. Statystyki pokazują, że w większości krajów na świecie ruch jest prawostronny, więc kierownica znajduje się w samochodzie po lewej stronie. Oprócz zewnętrznego położenia kierownicy, przekładnia kierownicza jest do niej dostosowana. Z drugiej strony praktyka pokazuje, że absolutnie możliwe jest przestawienie kierownicy z jednej strony na drugą. Jest to szczególnie wygodne w pojazdach z tak zwanym systemem kontroli objętości wody. Wówczas wystarczy przełożyć samą kierownicę, kardan kierowniczy i wymienić panel przedni, a zestaw obrotowy pod maską nie wymaga modyfikacji ani zmian. Czy mechanizm kierowniczy wymaga regulacji? Początkujący kierowca może zapytać, czy elementy układu kierowniczego wymagają regulacji? Odpowiedź jest jednoznaczna. Tak. Często regulacji wymaga szyna zębata i element ślimakowy. To właśnie w tych częściach w momencie eksploatacji może pojawić się luz, który pociągnie za sobą szybkie zużycie innych elementów, najczęściej awarie zębatki lub pobliskich mechanizmów. Zasadniczo regulacja mechanizmu kierowniczego powinna być przeprowadzana wyłącznie w wyspecjalizowanych stacjach serwisowych i dokładnie, zgodnie z przepisami producenta. Większe niż to konieczne wypchnięcie elementów mechanizmu może doprowadzić do częściowego lub całkowitego zablokowania w momencie obracania kierownicą w jednej ze skrajnych pozycji. Taka naprawa może doprowadzić do utraty sterowności i nieprzewidywalnych konsekwencji. Koszt naprawy i części mechanizmu. Ponieważ podstawą układu kierowniczego samochodu są ruchome elementy, z czasem ulegają one awarii, pomimo jakości i początkowego kosztu elementów. Przed przystąpieniem do naprawy konieczne jest przeprowadzenie diagnostyki, a im bardziej złożona konstrukcja samochodu, tym droższe będą niezbędne procedury. Średnio diagnoza elementów mechanizmu będzie kosztować od 400 do 700 rubli. Średni koszt naprawy elementów układu kierowniczego nazwa cena od rub cena od UAH naprawa przekładni kierowniczej ZEPS 5000 2000 naprawa przekładni kierowniczej ZEPS 6250 2500 naprawa przekładni kierowniczej bez gór 4500 1800 naprawa rozdzielacza zębatki 3000 1200 gilsowka korpusu listwy 2500 1000 wymiana zębnika krzyżowego 2250 900 naprawa skrzyni biegów ciężarówka 13 755 500 wymiana skrzyni biegów 8753 500 wymiana pompy wspomagania 1750 700. Jeśli chodzi o koszt części mechanizmu, wiele zależy od marki, modelu samochodu, urządzenia elementów i innych czynników. Cena części mechanizmu kierowniczego nazwa marka, model, rok cena od $$. Stelaż Suzuki Grand Vitara 2008 445 Krzyżak wału kierownicy Suzuki Grand Vitara 2008 7 wał Cardana Suzuki Grand Vitara 2008 78 wał przegubu uniwersalnego wału kierownicy Lexus LX 572 918 Stelaż Subaru Forester 2002 AFT 1235 wał Cardana Infiniti FX 35 2008 55. Główne usterki i przyczyny. Istnieje wiele wariantów awarii układu kierowniczego i prawie niemożliwe jest przewidzenie każdego z nich. Eksperci podkreślają jednak główne części, które najczęściej ulegają awarii: zużycie łożyska wału pompy wspomagania układu kierowniczego. Średnik przyczyną pęknięcia lub szybkiego zużycia tych części są najczęściej złe drogi, nieterminowa konserwacja i naprawa mechanizmu. Znacznie rzadziej dochodzi do przekroczenia limitu żywotności części. Za główne oznaki takich awarii uważa się stukanie w układzie kierowniczym, bicie w kierownicę, luz kierownicy, hałas w układzie wspomagania kierownicy i wyciek płynu wspomagania kierownicy. W zależności od awarii, należy szukać nie tylko wadliwej części, ale także przyczyny awarii. Zwykle jest to jedna lub kilka części, które powodują późniejsze uszkodzenia nowych i wymienionych części. Jak widać, istnieje wiele typów i różnych urządzeń sterujących, ale mimo to wykonuje to samo zadanie: wybór kierunku ruchu pojazdu. Wraz z postępem motoryzacji, podstawy sterowania tylko się poprawiają, czego przykładem są samochody elektryczne, w których coraz częściej zaczyna się stosować mechanizm oparty na elektronice. Oznacza to, że istnieje perspektywa rozwoju dla typu pojazdu, w którym nie ma lub jest zminimalizowany zestaw mechanicznych połączeń i części. Wideo przedstawiające sposób działania układu kierowniczego.